Siemanko YouTube, witam Cię w kolejnym filmiku na naszym kanale. Na wstępie chciałam zaprosić Cię do subskrybowania naszego kanału i wciskania dzwoneczka, żeby być na bieżąco. W dzisiejszym filmiku dowiecie się, dlaczego warto rozpocząć współpracę z firmą Forever. Po pierwsze, Forever to genialne produkty, które są oparte na bazie miąższu aloesowego i te produkty możesz mieć już z 15% zniżką, wystarczy tylko, że do mnie napiszesz. Po drugie, Forever może być Twoim dodatkowym źródłem dochodów albo w późniejszym czasie, jeżeli Ci się spodoba taka forma zarabiania, to może stać się głównym źródłem dochodów. Wtedy też masz możliwość otrzymania zniżki od 35 do 48% na wszystkie produkty. Po trzecie, dołączając do mojego zespołu otrzymujesz wsparcie nie tylko moje, ale także mojego całego zespołu i liderów, którzy pomogą Ci w rozwinięciu swojego niezależnego biznesu. W naszym zespole są osoby i liderzy, którzy chętnie przekazują nam swoją wiedzę, dzielą się z nami swoimi doświadczeniami i tak naprawdę dają nam całą wiedzę na tacy. Więc nic, tylko ją przyswoić, wykorzystać i zacząć zarabiać konkretne pieniądze. Po czwarte, współpraca z firmą Forever daje Ci niezależność, nie tylko finansową, ale także czasową. Możesz pracować z każdego miejsca na ziemi, możesz pracować tyle, ile chcesz, kiedy chcesz, gdzie chcesz, z kim chcesz. Nie masz nad sobą żadnego szefa, nie masz żadnych ograniczeń czasowych, a Twoje zarobki są uzależnione od Twojego zaangażowania. Po piąte, jeżeli masz dzieci, to Forever zabezpiecza nie tylko Twoją przyszłość, ale również przyszłość Twoich dzieci, ponieważ jest to biznes dziedziczny, więc wszystko to, co wypracujesz Ty, w przyszłości przechodzi na Twoje dzieci. Podsumowując, Forever jest to tak naprawdę fajna opcja prawie dla każdego. Nie musisz mieć tutaj żadnego konkretnego wykształcenia, żeby się tym zająć, jednak mimo wszystko bardzo ważne jest Twoje zaangażowanie. Bo niestety to, że wykupisz pakiet, czy nawet się zapiszesz do Forever, nie oznacza, że w przeciągu 2 tygodni, nie robiąc nic, będziesz zarabiał milion. Dziękuję, że byłeś tu ze mną do końca. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli masz więcej pytań, to zapraszam do kontaktu, który znajdziesz w opisie tego filmu. Cześć!